Siema. Minus jeden. dwadzieścia pięć po dziewiątej, przedłużyło się trochę. Jadę na Sonnenberg. Zobaczymy, jaka jest sytuacja. Także życzę wszystkim znajomym, rodzinie, wędkarzom, kolegom szczęśliwego nowego roku i żeby ten rok przyniósł jak najwięcej doznań wędkarskich, jak najwięcej ryb. Także zaczynamy jeździć. Ja jadę zrobić teraz rekonesans nad wodę z kamerką. Także pochodzimy, zobaczymy, jaka jest sytuacja nad wodą. Wczoraj delikatnie, trzy piwa, cała noc przespana, trzeźwy, zero zero promila w wydychanym powietrzu. Także nie szalejemy. Na drodze dosyć ślisko, jest minus jeden stopni. Pali się kontrola trakcji na czerwono. Automatycznie włącza się. Robert jeszcze śpi. Krzysiek na razie nie pisze. A my powoli do C P N-u. Zatankujemy i jedziemy nad jezioro. Ulica się błyszczy. Czuć to na kołach. Ten rok już mam zaplanowany. Koniec marca, początek kwietnia lecę na Mazury, do brata, do siostrzenicy. Urlop wypisany. Także parę dni w Polsce się połowi. Zobaczymy, czy będą lody, czy nie będzie lodu. Na razie tutaj też mrozów nie zapowiadają, lekkie przymrozki zero, minus jeden w nocy, ale widzę, po nocy szklanka na asfalcie jest. Także co? Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego jeszcze raz i łowimy. Mam nadzieję, ten rok będzie lepszy od poprzedniego, chociaż w poprzednim roku też się połapało trochę ładnych, pięknych okazów. Także co? Na razie jedziemy.
Ogień, co robić mam, by zawsze z tobą być? Byś tulił mnie w ramionach, bym była tylko twoja. Pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, w mym sercu poczuć ogień. Co zrobić mam, by zawsze z tobą być?
Także co? Święta, święta i po, po świętach. Nowy rok dwa tysiące dwudziesty. Wczoraj byłem w klubie. Klub niestety był zamknięty. Wędkarze przyjeżdżali z kopertami, wrzucali stare karty wędkarskie z dwa tysiące dziewiętnastego roku do skrzynki. W następnym tygodniu we wtorek mam popołudnie, także nie dam rady. Klub jest otwarty tylko we wtorki od siedemnastej do dziewiętnastej. Ale za dwa tygodnie czternastego we wtorek mam rano. Także lecę, kupuję kartę i zaczynamy łowić. Mam nadzieję, że nie będzie dużych mrozów w tym roku. Będzie zero, minus jeden, to jest ok, żadnego śniegu. Zaraz po niedzieli deszcze. Yy, dzisiaj mamy środę, piątek, sobota zapowiadają deszcz. Bez przymrozków, także mam nadzieję, że w styczniu da się trochę posiedzieć nad wodą, póki nie zacznie się okres wiosenny. Także jest fajnie. Niektórzy imprezowali, niektórzy pili. Ja niestety nie. Dużo jeżdżę. Także nie mogę pozwolić sobie nawet na żadne zabawy sylwestrowe, bo to jest bez sensu. Także teraz do C P N u i nad wodę.
Wiecznie trwa. Wirują światła, tańczy świat. Nic się nie liczy oprócz nas. Cudowna chwila wiecznie trwa.
Wzrokiem przesyłasz myśli swe. W radosnej twarzy widać, że.